Cześć, witajcie, jestem Gambaq, a to jest nowa seria na tym kanale. Nowa seria na tym kanale, a tym razem... Tym razem taka podseria PyLife'a, a dokładniej to aktualizacje na PyLife'ie. W ostatnim czasie dość dużo się zmieniło. Między innymi w warsztatach Tune można już demontować niestandardowe rozmiary opon. Ja wam tego nie pokażę, ale jakbym miał Mecha L S, to bym wam tego, yy, to, to bym wam to pokazał. Frakcje. Poprawiono znikanie klasyfikacji striażowanych osób, chyba strażowanych? Stróżowanych osób, aha. Poprawiono znikanie klasyfikacji stróżowanych osób. W więzieniu czas umilany jest poprzez radio K sześćdziesiąt dziewięć. No niestety tak nie do końca to działa, bo gdy się wejdzie na piętro do tego blipa całego, no to już ono nie gra. W więzieniu dodano dodatkowe liczniki upływu czasu, tak aby można je było monitorować, na przykład podczas trenowania na ringu bokserskim. Oczywiście z więzienia wam wszystko pokażę. W więzieniu w Los Santos na Grove Street i tuż przy strefie Deathmatch można sobie porzucać do kosza. Poprawiono błąd, który umożliwiał uruchamianie jednorękiego bandyty, zanim nie skończyło się poprzednie losowanie. No moim zdaniem dobry, dobra aktualizacja to jest. Z, z tym jednorękim bandytą, z tym usuniętym bugiem, ponieważ yy, pamiętam, było chyba dwóch gości, to było dosyć niedawno, dwóch gości było na serwie i se co chwilę wygrywali w kasynie, nie, bo, otwier-, bo odpalali jakieś pięć gier naraz, coś tak około, nie? No potrafili po prostu odpalić dwie, po prostu po, potrafili włączyć kolejną grę, zanim skończyła się pierwsza, nie? Licytacja odbędzie się dzisiaj o dziewiętnastej w Las Venturas Creek, to jest nieważne. Premia na najbliższe dni podwójnie naliczona reputacja, autobusy, rafineria, nurek poziom pierwszy i drugi, fotoreporter, L dwa, H dwa, wigilanci, złodziej, tartak, rolnictwo, kutry i premia godzina dla wszystkich graczy. Rozgłośnie radiowe zostały ustawione od nowa, od teraz są dwie osobne rozgłośnie, S F L S z siedzibą w San Fierro oraz F C z siedzibą w Fort Carson, która nadaje na całą pustynię i Las Venturas.
No tak mało zmian w rozgrywce bym powiedział, ale to nie wszystko, ponieważ odkryłem pewne zmiany na mapie. I to dość dużo ich jest. Ale to zaraz wam o wszystkim powiem. I teraz pokażę wam pierwszą zmianę na mapie. Jest to yy, zmiana na stacjach paliw. Otóż jak widzimy, widnieje tutaj napis, tylko że on się buguje, bo go nie widać. Ale tutaj zaraz wam pokażę. Welcome open twenty-four to seven. Welcome. Lecz jeszcze parę dni temu widniał napis, że chyba paliwo? Nie wiem, chyba cztery ileś za litr. Taki napis oto widniał. Taka zmiana nastąpiła na stacji w San Fierro Doherty. W międzyczasie powiem, że tą serię prowadził też między innymi taki youtuber jak Kacper Tyszka. Yy, niestety już on nie gra na PyLife'ie, więc yy, postanowiłem wznowić tą serię. Tylko że ściągnąć z jego kanału na mój, ale to jakoś sobie nie zabronił e, kopiowania jej. Ponieważ obejrzałem wszystkie odcinki, a oglądałem jego odcinki z PyLife'a na bieżąco i nie mówił w żadnym odcinku, y, żeby tej serii od niego nie kopiować. W San Fierro Doherty też widnieje taki napis, tylko że ach, niestety buguje się. I na San Fierro Doherty też widnieje taki napis. Welcome, welcome, open twenty-four to seven, welcome. Lecz pamiętam, jak tu pisało, że cztery ile, że cztery chyba dwadzieścia ileś albo cztery pięćdziesiąt ileś yy, za chyba litr? Nie wiem, chyba za litr benzyny. No. Na innych stacjach paliw taka rzecz nie nastąpiła, choć nie jestem pewny. Zobaczę jeszcze na Garcii, ale raczej taka zmiana nie nastąpiła. Tak jak mówiłem, na Garcii taka zmiana w ogóle nie nastąpiła. I na innych stacjach benzynowych też taka zmiana nie nastąpiła. Ponieważ odwiedziłem wszystkie oprócz... Znaczy wcześniej odwiedziłem wszystkie oprócz tej stacji yy, paliw w, Doch, yy, w Garcii.
I widziałem, że tam nie ma. Więc teraz zajmiemy się kolejną aktualizacją. Rozgłośnie radiowe zostały ustawione od nowa, od teraz są dwie osobne rozgłośnie S F L S z siedzibą w San Fierro. Czyli jeśli ogłaszacie się na, jeśli będziecie ogłaszali się na radio w San Fierro, to będą, to będzie wyświetlało się to, co napiszecie w prawym górnym rogu. Tutaj pozdrawiam e, Magdę dziewięć dziewięć dziewięć. Plus jest jeszcze nowy interior radia K sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj jest parking dla e, graczy. I wraz z nowym interiorem zostało usunięte e, busy K sześćdziesiąt dziewięć News. Wesz, wsz, weszłem czy wszedłem? E, nie, no weszłem chyba. A więc weszłem do nowego interioru radia K sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy cały e, no tablicę taką, informację o radiu. No, nowy interior nieźle się prezentuje. Zobaczmy, co tu jest. No, widzę tutaj, że Notepad plus plus w ruch idzie oraz robienie nowego interioru to nie jest na pewno Photoshop. Tutaj nie wiem, jak ktoś audycję robił. Ta konsola cała tutaj. Tutaj mamy W C męski. Nic ciekawego nie ma, do W C damskiego wchodzić nie będę, ponieważ dziewczyną to ja raczej nie jestem. A tutaj kasy przyszedł. Sala ogłoszeń. I jak to wygląda. Napisałem i tutaj się wyświetla. Jest nowy, calutki a, H U D. Tutaj nie wiem. Też jakaś konsola. Mi się wydaje tak, dokładniej Virtual D J. Tutaj to samo, co wcześniej w rejestracji. Tutaj też to samo, co przed chwilą na monitorze. Na dół nie da rady zejść. Chyba że odkryję jakieś sekretne przejście, no to poczekajcie. Można by było się tu-, tutaj dostać jakimś Faggio. To oto wejście. Hmm. Lub Sand Kingiem wjechać tutaj, ale wypożyczenie Sand Kinga mi się skończyło. Więc ja idę po Faggio i spróbujemy coś. Znaczy ja spróbuję coś wykombinować. Jedynie dostanę prawko, a co? Tutaj przejadę. Cyk.
Nie masz wstępu do tej bazy. No czyli tutaj nie wjadę, chyba że na edytorze map, ale to jak skończymy omawiać całe, jak skończymy omawiać wszystkie aktualizacje. Teraz jedziemy do radia San Fier-, y, San Fierro, do radia Fort Carson, które nadaje nad całą pustynię i las Ventura. No czyli radio Fort Carson ma większy zasięg. Moim zdaniem naprawdę bardzo fajna prędkość. dziewięćdziesiąt na godzinę na mio-, na moście Giant Bridge chyba. Gant, Giant Bridge? Chyba się tak ten most nazywa. Garver Bridge, aha. To Giant Bridge to jest chyba, y, do z, z, uu, ze San Fierro do Bayside Marina. Teraz weź go, panie, przestaw. Jakoś to zrobimy. Co jest z tym? Nie chce mi się pisać raporta. O! Stój. Pięknie. Widzicie? Da radę zrobić, da radę obrócić pojazd takiej masy bez administracji. Także ten. Administracja do spraw takich jest niepotrzebna. Jesteśmy przed radiem Fort Carson. W środku się nic nadzwyczajnie nie zmieniło. Cyk. Fort Carson. Tylko napis widnieje. No i oczywiście zmieniona czcionka. Z tego co widzę, to chyba to jest Bebas. Albo Arial. Tylko że bold. Ale bardziej mi to przypomina czcionkę Bebas, Neue. No ale okej. To teraz pojedziemy do więzienia. Jesteśmy przy więzieniu. Ja włączę tylko dźwięk w O B S-ie. I proszę bardzo. Cynk w tym, że jeśli wejdziemy na górę, w sensie na piętro, na drugie piętro, to, to nie włączyłem audio. Już włączam. Teraz audio jest włączone. I posłuchajcie, wchodzę na drugie piętro.
Brak muzyki. Brak jakiejkolwiek muzyki. A żeby nie było, że kłamię. Patrzcie. Audio jest włączone, a nic nie słychać. A jestem we więzieniu. Dobrze widać, że tu jestem. A audio brak. Także taki mały bug. No ale da się wybaczyć. Tutaj mamy cały ring bokserski. Włączę H U D. I tutaj zgodnie yy, z tym, co piszę, w więzieniu dodano dodatkowe liczniki upływu czasu, tak aby można je było monitorować na przykład podczas trenowania na ringu bokserskim. I tutaj dodano spędzony czas dziesięć minut, wysokość kary do wysiedzenia sto dwadzieścia dziewięć euro, przybliżony pozostaje czas trzy minuty, w więzieniu obowiązuje czas gry trzy minuty szybciej. I tutaj rzuty do kosza, wejdź w markę i ustaw się w kierunku do kosza. Kliknij lewym przyciskiem myszy, gdy moc będzie odpowiednia, aby rzucić piłką. Wciśnij Enter, aby przerwać rzucanie. Powiem tak, fajnie zrobione, ale zobaczmy, jak to zdaje się w praktyce. Cyk. Mhm. Czy wpadnie? Nie wpadło. To gdy wpadnie, to będziecie mieli.
Chyba wpadło właśnie.
O, była właśnie, że tak to nazwę, bramka. Że na koszykówce nie znam, czy to się nazywa bramki, czy nie. Się bardziej znam na piłce. Idziemy na dół. W L S nie będę wam pokazywał. Powiem tak, yy, w L S jest na Grove Street i gdzieś przy strefie Deathmatch. Na Grove Street macie przy domu, o ile dobrze pamiętam, ups, o ile dobrze pamiętam, Sweeta. Tak, dokładnie, w domu, koło domu Sweeta. Tam gdzie jest, yy, tam gdzie jest na singlu, jak macie yy, tego, przynajmniej tak u mnie jest, jak macie sto procent save'a, to jest, to znajduje się tam hydra. Na dachu, no to obok tego domku jest, jest pole do koszykówki, nawet na singlu. Nawet jest y, scenka w fabule, jak grają w kosze tam. No więc już jak ktoś y, przechodził tą misję, a na pewno przechodził, to Wiecie już, o co chodzi. Ja pojadę teraz do San Fierro odstawić Mananę na bazę organizacji i pokażę wam, no okazuje się, że nie zobaczę, ponieważ mój błąd. Myślałem, że mi się wczyta mapa PyLife'a, a tu no, sami widzicie. Zwykła mapa normalna. No. Także to myślę, że będzie koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. My widzimy się w następnym odcinku. Na razie, do zobaczenia i cześć!